No i dobra, kurde, znajduję się, kurczę, w Szczecinie. Przywiózł mnie tutaj znajomy i kurczę, dzisiaj się zatrudnia jako kierowca autokaru. I tutaj gdzieś podobno za rogiem ma to być. Ta cała baza czy coś, także pójdźmy sobie. Kurczę, jestem ciekaw bardzo tego, jak ten autokar wygląda i w ogóle. Zaraz się dowiemy. O, kurczę, już coś widać. O, takiego kurczę się nie spodziewałem, takiego nowego autokaru, że dostanę. Zobaczmy, kurczę, co tam powiedzą w budynku. Ci, szef, ci tam, kurde, co za-, zarządzają tą firmą. O, obejrzmy sobie, kurczę. Jak się lśni, kurde, umyty jakiś, kurczę, nawet jest, jak widać, autokar. Co to jest w ogóle za marka? O, tutaj przejdę. Setra, kurczę. Na niemieckich rejestracjach, jak widać, jest. Kurczę, fajnie się prezentuje ten autokar. Także wejdę tutaj i popytam co i jak. Także widzimy się za chwilę. No i dobra, wszystko mam już uzgodnione. Jestem tutaj zatrudniony w tej, w tej firmie. Także teraz sobie zobaczymy autokar, jak wygląda w środku i w ogóle. Mam już wszystko, kluczyki. I dzisiaj sobie w ogóle przy-, mam przygotować ten autokar do wyjazdu. Tam niedaleko jest, e, taki garaż. Ta firma ma garaż i tam mam się udać do tego garażu, też zatankować do pełna sobie mam. Także otwórzmy drzwi. O, dobra, drzwi otworzone, kurde. Wchodzę do autokaru. No kurczę, spoko autokar. Jak widać, fajnie się prezentuje. Mi się podoba. No, także jak widać nawet, kurde, czysto tutaj jest w środku. Nie jest jakoś brudno czy coś. O, fajnie. Tutaj nawet jakieś, kurde, tablety, czy co to tam, kurde, jakieś ekrany tutaj są. Pasażerowie będą mogli sobie tutaj coś oglądać, czy przeglądać, czy coś. Także, o, tak się tutaj prezentuje wszystko. O, cała deska rozdzielcza. Także co, siadam za kierownicę. Dobra, jestem za kierownicą. Odpalmy go. Ło, odpalił, kurde. Także, co, zamykamy drzwi. Dobra, drzwi zamknięte. A jeszcze pójdę sprawdzić w ogóle, czy luk bagażowy się otwiera. Dobra, zobaczmy, czy luk bagażowy się otwiera. Powinien działać. O kurde, działa. O, kurczę, fajnie. Fajny autokar dostałem, kurde, bardzo mi się podoba. Także wchodzę za kółko i jedziemy.
Dobra, zamknę drzwi. Proszę zamknąć. Proszę, kurde, zamknąć drzwi, o, dobra. O, tam nawet jakiś, kurde, jest ekran. Także co? Ręczny spuszczamy i jedziemy ten auto, autokar przygotować do podróży. Będziemy na początku jeździć po Polsce, z tego co tam mi tam mówili. Także ogólnie jestem w Szczecinie, nie wiem czy już mówiłem. Kurde, także co? Jedziemy przygotować ten autokar. Zaznaczę jeszcze na G P S-ie, gdzie, gdzie to tam jest. Dobra, mam zaznaczony. W miarę blisko to jest, także ruszamy. O, wycofam, kurczę. Kurde. Fajnie, bardzo mi się podoba ten autokar. Dobra. Jakoś tutaj muszę nawrócić, kurczę. Spory autokar jest, bardzo duży. O, dobra. Także cofamy, jedziemy do tego tam garażu. Jakoś daleko się nie znajduje. Dobra, otwieram okno, kurde, zobaczę, czy tam nie uderzę. Dobra, chyba starczy. Także jadę. Światła są. Są. Kierunkowskaz, kurczę. Dobra, nic nie jedzie. Także możemy jechać. No dobra. Kurczę. Fajnie się bardzo jedzie. Tak, nie wiem, kurczę, jak to powiedzieć, tak jakoś lekko, kurczę, i w ogóle wszystko tutaj chodzi. Bardzo fajny autokar, kurczę, Setra. A klakson? Oe, działa, kurde. No i co? Tak jak już mówiłem, jedziemy przygotować sobie autokar. Pierwszą jakąś trasę niedługo. Tam mówili, że będą mieli dla mnie. Także dzisiaj przygotowanko autokaru. Tam mam też wjechać do tego garażu. Tam ktoś podobno będzie i coś tam jest do naprawy podobno w autokarze. I w ogóle sprawdzam, czy jest wszystko sprawne, hamulce i tak dalej, oleje i takie tam rzeczy. Także podobno ktoś tutaj ma zaraz przyjechać, zobaczyć to. Dobra. Tutaj już to jest, także wjeżdżamy. O, kurde, jaki... O, jest tutaj koleś, kurde, czeka. Ty, kurde, nie obijaj się, do roboty, kurczę. Kurde, halo. No. Także wyłączmy autokar i widzimy się, gdy oni to na wszystko tam sprawdzą. Ten gościu tam. O. Także do za chwilę. Dobra, wszystko już jest sprawdzone. Także tutaj mam jeszcze do zatankowania. Tutaj nawet jest jakaś prywatna stacja. Także Jedziemy zatankować. O, na płot kurde uważać trzeba, żeby nie przywalić na samym początku. Także jedziemy dotankować tutaj paliwo. No i autokar będzie już gotowy, kurczę, do pierwszej trasy. Także tutaj jest ta prywatna stacja. No dobra. Otwórzmy drzwi. Dobra, wyłączmy autokar teraz. I dobra, tankujemy. Zobaczmy, ile tutaj wejdzie litrów. No sporo, kurczę. dwieście, ale tam chyba było trzy czwarte baku. No to sporo litrów ma ogólnie autokar. Także zatankowane. No i co? Teraz zaparkuję tutaj autokar gdzieś. No i dobra, teraz jadę do hotelu tym autokarem i będę czekać na jakieś kurde zlecenie, także zamykaj drzwi, kurczę. O, dobra. I tutaj hotel widzę, że jest niedaleko, także jedziemy. I w jakiś, nie wiem, podobno dzień ma być coś dla mnie. Tutaj mamy hotel. Także co? Się rozpakuję, kurczę, mam tam moje rzeczy też. Kurde. Ten rozpakuje się w tym autokarze, bo będzie, kurczę, długa podróż z tego, co tam mi wiadomo. Jakaś długa traska. Także co? To będzie tyle też w tym odcinku. Kolejny odcinek ogólnie będzie prawdopodobnie w przyszłym tygodniu. Także dzięki za oglądanie. Na razie. Pa pa.